Szanowni Państwo, tutaj gościem zaproszonym był pan marszałek Piotr Całbecki. Bardzo chciał być. Ma poważny powód, że go tutaj nie ma, ponieważ jest to gorący okres negocjacji z Komisją Europejską Regionalnego Programu na przyszłą perspektywę, a to również będzie miało wpływ na to, jak lokalnie gospodarka się będzie rozwijała. W związku z tym nie będę nic mówić od siebie, tylko przeczytam jego osobiste słowa do Państwa. Szanowna Pani Prezes, Szanowni Państwo, dziękuję za zaproszenie na uroczyste otwarcie Ogólnopolskiego Zjazdu Firm Rodzinnych Urodziny. Jest mi niezmiernie miło, że to właśnie nasz region wybrali Państwo jako miejsce tegorocznego spotkania. Prowadzone w rodzinnym gronie przedsiębiorstwa stanowią ważną część gospodarki również w naszym regionie. Spotkania, które organizują Państwo każdego roku, stwarzają doskonałą platformę nie tylko dla integracji, ale przede wszystkim otwartej dyskusji pomiędzy przedstawicielami sektorów prywatnego, publicznego i pozarządowego. Z ogromnym uznaniem przyglądam się aspiracjom polskim, polskich firm rodzinnych, które dążą do funkcjonowania w skali globalnej i program obrad przewiduje zagadnienia dotyczące współpracy z NATO czy Organizacją Narodów Zjednoczonych. Samorząd naszego regionu wspiera Państwa ambicje i z uwagą przygląda się doświadczeniom polskich firm rodzinnych, których zamierzeniem jest obsługa najważniejszych podmiotów w przestrzeni międzynarodowej. Pozwólcie również Państwo, iż wspomnę o zaangażowaniu samorządu województwa kujawsko-pomorskiego w promocję potencjału rodziny. To właśnie nasz samorząd jako pierwszy w Europie Środkowo-Wschodniej stał się sygnatariuszem Deklaracji Weneckiej, dołączając tym samym do ponad dwustu organizacji z całego świata realizujących ambitne programy prorodzinne. Podzielamy i propagujemy przekonanie, że to właśnie rodzina jest fundamentem bezpieczeństwa, dobrobytu i stanowi o dynamice rozwoju społeczeństwa. Dziękuję za Państwa ponad piętnastoletnie zaangażowanie w pracę na rzecz polskiej przedsiębiorczości oraz towarzyszącą zjazdom działalność charytatywną. Wszystkim uczestnikom spotkania przesyłam moje serdeczne pozdrowienia oraz życzenia owocnych debat i konstruktywnych konkluzji, a osobom towarzyszącym, w tym dzieciom, wspaniałego pobytu w naszym regionie. Z wyrazami szacunku Piotr Całbecki. Ja również się dołączam do tych życzeń. Jest mi niezmiernie miło, że stowarzyszenie, a zwłaszcza zarząd kobietą stoi, więc życzę wszystkiego dobrego i też życzę miłego pobytu w Toruniu.